Chwała Bogu. Witam was. Słuchajcie, niektórzy z was to chyba poznali mnie, jak już nie nosiłem pieluch, ale mi się jeszcze zdarzało. Także droga do tego miejsca, w którym teraz stoję, była naprawdę długa i zajęła kilkanaście lat. Ciężkich lat. Wszyscy tak samo jak mnie znacie moją mamę, także wiecie, że no chyba się nie dało, żebym nie słyszał o, o Bogu, odkąd się urodziłem. Cały czas ona po prostu zabiegała o to, żebym znał pismo. Czytała mi fragmenty, opowiadała. Ale wiecie, jak to jest. Dopóki samemu człowiek nie chce, to, to, to tak nie działa. Słuchajcie, jako młody człowiek, w zasadzie pierwszy raz, oczywiście chodziłem z mamą za rączkę do kościoła. Do jednego, drugiego, później do zboru. Jak to małe, kilkuletnie dziecko, no oczywiście byłem bardzo ruchliwy, ale grzeczny w zasadzie, uczynny. Jakoś tak po prostu chodziłem, nie interesowałem się za bardzo tak osobiście tym. W zasadzie pierwszy raz, jak pamiętam od kiedy zainteresowałem się tym, to była modlitwa w Betlejem a propos tego, a propos mojego zdrowia, ponieważ ja miałem i mam w zasadzie dalej problemy z kośćmi, byłem bardzo dużo razy połamany i po prostu zbór modlił się o mnie. I to jest pierwsza, pierwsza rzecz. Od tamtej pory w zasadzie tak osobiście zacząłem do tego podchodzić. I później właśnie zaczęła się moja przygoda z Jezusem. Jeździłem na kolonie wszelkiego rodzaju, na, na wakacje, na zimowiska. Chodziłem do zboru, czytałem Biblię. W pewnym momencie w dziewięćdziesiątym ósmym roku na, na wakacjach na Słowacji zostałem ochrzczony Duchem Świętym. W tym samym jeszcze roku po, pojechałem na, pojechaliśmy z misją Muzyka na Ukrainę głosić słowo i ewangelizować ludzi. To było coś niesamowitego. Ale słuchajcie, jak to bywa czasem, tak się złożyło, że no nie zamknąłem wszystkich swoich dróg. Gdzieś tam po prostu szatan znalazł małe dojście do mnie. I w zasadzie tak od momentu, jak skończyłem szkołę podstawową, poszedłem do szkoły średniej.
To, to zaczął, zaczął mnie tak nęcić. Znalazł sobie jakąś dróżkę i ją tak wiercił, wiercił, wchodził jedną, drugą, trzecią. W zasadzie ani się obejrzałem, słuchajcie, a, a już nie czytałem Biblii. Chodziłem do kościoła, bo na początku, bo, bo tak było. Wcześniej grałem w zborze, jeszcze pamiętam, w Betlejem na skrzypcach. Przestałem, znalazła się wymówka, że nie mam czasu, że, że coś tam. Przestałem to robić. W końcu przestałem chodzić zupełnie do kościoła. Słuchajcie, szatan znalazł tak, taki, jak teraz na to patrzę, to znalazł taki sposób po prostu na omamienie mnie z tym, co najbardziej lubię i to, co najbardziej łechta człowieka. Wykorzystał mój talent muzyczny. Słuchajcie, przez trzy lata ponad yy, puszczałem muzykę w klubach. Po nocach. Nie wiem, to jest tak naprawdę to jest niewyobrażalne, jak stoisz gdzieś, wokół ciebie jest kilkaset ludzi, którzy krzyczą, biją ci brawo, cieszą się przez kilka godzin za to, że ty tam jesteś i cokolwiek zrobisz, to oni po prostu, oni się cieszą z tego, prawda? To jest naprawdę taka ludzka duma w człowieku, po prostu taka, ach, jesteś, no jesteś kimś tak naprawdę, słuchajcie. Zaczął się alkohol, zaczęły się narkotyki, szkoła gdzieś tam sobie, prawda, rodzina gdzieś tam sobie, prawda, zupełnie gdzie indziej. Wszystkie pieniądze, które zarabiałem, zarabiałem, w zasadzie dostawałem, dostawałem, które mnie tak bardzo łechtały. Tak naprawdę dosyć sporo pieniędzy można wyciągnąć z tego, że stoi się przez północy i, i gra i w zasadzie wszyscy zazdrościli. Słuchaj stary, to jest super zabawa. Przychodzisz na noc, bawisz się, masz z tego kasę. W pewnym momencie, słuchajcie, poznałem moją obecną narzeczoną Monikę, która okazała się osóbką pragnącą i szukającą Boga. I ja okazałem się dla niej świetnym teoretykiem. Słuchajcie, od małego znam pismo, wersety. Mogłem jej tłumaczyć po prostu wszystko. I nic z tego nie wynikało. Oczywiście ona w pewnym momencie poznała moją mamę, która inaczej do tego podeszła. I słuchajcie, ja w pewnym momencie zobaczyłem, że ona, dzięki niej tak naprawdę zobaczyłem, co się ze mną dzieje. Bo moja mama, która była ze mną cały czas, naprawdę jestem jej bardzo wdzięczny, ale wiecie, jak to jest. Ona mówi jedno, ja na przekór tupiąc nogą, prawda?
I w pewnym momencie zobaczyłem, jak, jak tak naprawdę w którym miejscu się znalazłem. Gdzie byłem, gdzie mogłem być, a gdzie jestem. I słuchajcie, był jeszcze jeden taki test, który chciałem sam na sobie przekonać. Chciałem rzucić sam palenie papierosów. Zarzekłem się, powiedziałem, zamknę się w sobie wszystkim, uda mi się, bo, no bo jestem silny, jestem człowiekiem, przecież jak, co to są papierosy? Uda mi się, bo co to za problem? No to słuchajcie, nie udało mi się. <laughs> Próbowałem, wystarczył jeden, dwa dni, gdzie nie paliłem, a po prostu wszyscy mieli mnie dość. Idź sobie lepiej gdzieś, już się nie odzywaj, my się do ciebie nie odzywamy, bo, bo ty w ogóle jesteś nie do przyjęcia. Słuchajcie, w końcu upadłem, zacząłem się modlić. Powiedziałem, Jezu, ja nie jestem tego w stanie zrobić. Nie jestem tego w stanie, próbowałem. I wiem, że tylko Ty jesteś w stanie to zrobić. I słuchajcie, zawołałem do Niego. Od tamtej pory, jak postanowiłem, bo naprawdę najważniejszą rzeczą była decyzja do końca. Tak naprawdę. Teraz to widzę, że decyzja do końca jest fundamentalna, bo można chcieć, można próbować, ale jeżeli do końca się nie zawierzy, to, to prędzej czy później skończy się tak, jak się skończyło u mnie. Słuchajcie, przez ostatni okres, już tak naprawdę dość długi, skończyło się granie, skończyły się alkohol, narkotyki, papierosy, przekleństwa, kłamstwa, wszystko po prostu. Jak, jak ręką odjął Bóg, tak działał w moim życiu, oczyszczał mnie, wyrywał. Słuchajcie, moi znajomi to w ogóle nie mogą uwierzyć, co, co się ze mną w ogóle dzieje. Z tymi, z którymi jeszcze utrzymuję kontakty, bo jak im mówię, to w ogóle takie oczy na mnie, ale jak to modlisz się, czytasz Biblię, Jezus w ogóle. No widzę, że słuchajcie, nawet to jest coś niesamowitego. Wczoraj wieczorem, przed tym jak dzisiaj miałem przed wami stanąć, zadzwonili do mnie, żebym przyszedł i, i zagrał imprezę, bo, bo jestem tam potrzebny, prawda? I, i jak im odmówiłem, to w ogóle jak to? Słuchajcie, Bóg jest wspaniały i, i trwało to naprawdę długo, ale jestem Mu wdzięczny i bardzo się cieszę, że mogłem tu w końcu przed wami stanąć, przygotowany naprawdę i pewny tego, co chcę zrobić. Niech je będzie wywyższony. Amen.